Weź Timmy to zostaw najlepiej, albo ja to wezmę. To by się to i tak to nie przyda.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
Dobra, to przewinę. Dobra, musiałem coś w ustawieniach właśnie ustawić, bo takie dziwne rozmycie ruchu było, no to siemanko, z THINGER, zawsze odcinek z The Forest. Pierwszy odcinek. Bez bicia powiem, że grałem w tą grę, więc wiem co i jak. I ta rozdzielczość to jest przez to, że właśnie procesor graficzny mi nawala. O, zegarek idealnie, żeby zrobić bombę. Tej gry oficjalnie nie przeszedłem. Dobra, pozbierać muszę. Szybko. Bo kanibale się tutaj zbliżają. Dobra, no to zobaczmy, gdzie się rozbiłem. No już wielkie dzięki. O, prawie bym się wywalił, no dobra. Mam ochotę skoczyć i dostać się tam, na tą wysepkę. Ale to lepiej nie. Zakrwawiony będę przyciągał większą uwagę. A, te grzyby są jadalne chyba. Dobra. Gdzie by tutaj rozbić tak zwaną bazę?
Dobra, tutaj nie skoczę, bo to samobójstwo istne. I chyba pod tym drzewem się rozbiję. Na tym poboczu, bo tam jest idealnie. Dobra, wymyję się z krwi. O! Łódkę. Bo mam łódź, a, zapomniałem, dobra. Też tam są walizki, więc tam też pójdę, ale... To jest istotne miejsce, bo tam są pieniądze. Dobra, szybko, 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 szybko. O! Zaginiony. To nie moja sprawa. <laughs> A to? Oj. Widzę, że dziecko Spidermana i Batmana się kryje w jaskiniach. Okej. O, co ja wziąłem? Misiek i jakieś... I ten żagiel chyba. O, kaseta. Dobra. Zapiszę sobie grę. Jak widzicie, to są moje save'y. Stare save'y, bo ja grałem wcześniej na multiplayer. Z kolegą. Może kiedyś zrobimy z nim właśnie multiplayer. Granie w multiplayer. Jeżeli dobijecie właśnie do 1000 subskrybentów. Ciekawe, co tu się stało. To jest bardzo interesujące. A. Tego nie zauważa. O! To jest istotne. Chyba. Tutaj się chyba zaczął kanibalizm czy coś. Raczej się tam nie dostanę. O, co to? Lina, dobra. O! Jeszcze skraftuję linę, tylko.
Dobra, tutaj to sobie zaoszczędzę. Tutaj sobie zrobię koktajl Hemingwaya, czy jak to się nazywało. W razie W. Teraz pójdę po tamte walizki, co są przede mną, tam. Zawsze, zawsze, zawsze tam były. Zawsze tam były, o ile pamiętam. Dobra. Dobra. Nie potrzebuję piłki. Nie potrzebuję. Dobra. Wszystko tutaj jeszcze muszę zbierać. To oni się dostali, obym ich nie spotkał na swoim miejscu. W żadnym w tym miejscu. Laptop, o. I płyta główna jest. To zobaczę, ile mam. Płyta główna, zegarek. I z czego się to jeszcze zrobiło? A, i taśma. I alkohol. I połącz. Mam. Mamy to. Teraz trzeba wybudować swoją bazę. O, i tam jest część pistoletu do pistoletu to. Zaraz, tylko teraz trzeba. Tutaj. Walizki, jak to w tradycji. Tam jest część do pistoletu, ale to jak chcę zrobię jeszcze kilka bomb.
O, skoro mamy te kasety, to... Idę, ale muza. Dzięki temu chyba ładuje się szybko sprint, ale nie. Ładuje się tak samo. Daj mi słuchać. Ja tu Spotify'a słucham, zostaw mnie. Ja tu włączam sobie... O, tu jest kolejne drzewo. Puppet. A, mogę mieć też zakrwawione ubranie, dlatego mogą zaatakować. Mogą mnie atakować. To tyle? Okej, można tyle. Dobra, chyba od tych kanibalów uciekłem, bo ja przecież jeszcze nie jestem gotowy na walkę, no co wy. Co ja tu bijatykę chcę zrobić? Muszę tutaj się... Dobra. I tak. Chyba, że chcą mnie zaatakować specjalnie, bo ta gra chce, żebym zdobył na początku mapę, czy coś. Are you sure?
A zaraz tutaj, o. Zrobię sobie przejście. O, jeszcze chwila, potrzebuję te sanki. Sanki, sanki, sanki. A. Mhm. Dobra. Przepraszam, że słyszycie właśnie myszkę. Wrota są gotowe. O, jeszcze zajmę się czymś na szybko, żeby mieć save'a, to wezmę to na szybko. Taki namiot. Łysobu. Zaraz się pcha. Co jest? Coś stało.
Dobra, to też. I dobra, to na tyle z tego odcinka, bo będzie przedłużona, to będzie po prostu budowa tego i bazy, no to trzymajcie się, siemano.